W Blockolandii, małej klockowej krainie, gdzie słońce każdego dnia witało mieszkańców radosnym blaskiem, Max, nasz odważny czerwono-żółty samochodzik, musiał się nauczyć, że nawet najsilniejsze emocje można okiełznać, a kluczem do rozwiązania problemów jest spokojna rozmowa. Słońce świeciło jasno nad Blokolandią, a Max i Krecik z zapałem budowali wieżę. Wieża miała być najwyższa w całej krainie. Został tylko jeden klocek, ten najbardziej błyszczący. Ja chcę go położyć! Krzyknął Max, próbując wyrwać klocek Krecikowi. Nie, to ja trzymałem go od początku, odparł Krecik, mocno ściskając klocek. Słowa stawały się coraz ostrzejsze. Max poczuł, jak jego klockowe serce bije szybciej, a w brzuchu robi mu się ciepło. Jesteś głupi! Krzyknął Max, nie myśląc, co mówi. Krecik posmutniał i odszedł, zostawiając Maxa samego z niedokończoną wieżą. Max był wściekły. Czuł, jak złość ogarnia go całego. Zamiast pomyśleć, co się stało, po prostu włączył silnik i ruszył przed siebie. Uciekam, nigdy więcej nie będę się z nim bawić, pomyślał. Wjechał w głąb gęstego lasu, gdzie drzewa wydawały się wyższe, a ścieżki plątały się w różne strony. Czuł się jak superbohater, który ucieka od problemów. Im dalej jechał, tym bardziej ścieżki stawały się kręte i podobne do siebie. Max zaczął się czuć nieswojo. Skręcił w lewo, potem w prawo, potem znowu w lewo. Wszystko wyglądało tak samo. Czuł, jak strach zaczyna ściskać go w klockowym sercu. Gdzie ja jestem? Pomyślał z niepokojem. Złość zaczęła ustępować miejsca lękowi. Max próbował znaleźć drogę powrotną, ale każde drzewo wyglądało tak samo. Każda ścieżka prowadziła donikąd. Czuł się, jak narasta w nim frustracja. Zaczął jechać coraz szybciej, kręcąc się w kółko, trąbiąc i głośno narzekając. Czuł się zagubiony i bezsilny. Emocje krążyły w nim jak liście na wietrze. Złość, strach, smutek i rozczarowanie. Czuł się, jakby ten labirynt był odbiciem jego własnych pomieszanych uczuć. Nagle usłyszał cichy, ale spokojny głos. Mały samochodziku, czemu tak pędzisz? Zgubiłeś się? Max zatrzymał się gwałtownie. Zobaczył sowę. Jestem zagubiony, nie mogę znaleźć drogi, odpowiedział Max, a jego głos drżał. Sowa uśmiechnęła się łagodnie. Ten las to labirynt emocji. Im bardziej się spieszysz i złościsz, tym bardziej się w nim gubisz. Sowa kontynuowała.
Aby znaleźć wyjście, musisz najpierw uspokoić swoje serce. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pomyśl o tym, co naprawdę czujesz. Max zrobił, co mu kazała sowa. Zamknął oczy, wziął głęboki oddech, a potem drugi i trzeci. Powoli złość i strach zaczęły się wycofywać. Przypomniał sobie Krecika i ich kłótnię. Poczuł smutek. Czuję smutek, bo pokłóciłem się z Krecikiem i boję się, że go straciłem. Sowa pokiwała głową. Brawo, Max! Pamiętaj, że złość to często maska dla innych, głębszych uczuć. Kiedy jesteś zły, zawsze zastanów się, co naprawdę czujesz. Max poczuł, jak labirynt staje się jaśniejszy, a ścieżki mniej zagmatwane. Teraz, kiedy wiesz, co czujesz, pomyśl, co byś chciał zrobić, powiedziała sowa. Max zastanowił się. Chciałbym wrócić do Krecika i go przeprosić. Chciałbym, żebyśmy znowu byli przyjaciółmi. Gdy tylko wypowiedział te słowa, jedna ze ścieżek zaczęła delikatnie świecić. To była droga wyjścia. Max, idąc za świecącą ścieżką, jechał spokojnie i ostrożnie. Czuł, jak labirynt powoli znika, a las staje się przyjazny. W końcu wyjechał z lasu i zobaczył znajomy plac zabaw. Krecik siedział tam wciąż, patrząc na niedokończoną wieżę. Max podjechał do niego powoli. Kreciku, przepraszam, byłem zły i powiedziałem głupie rzeczy. Chciałbyś dokończyć naszą wieżę? Krecik uśmiechnął się. Tak, Max, też mi przykro. Cieszę się, że wróciłeś. Razem postawili ostatni klocek na wieży. Wieża błyszczała w słońcu. Od tego dnia, kiedy Max czuł, że emocje biorą nad nim górę, przypominał sobie labirynt. Zamykał oczy, brał głęboki oddech i myślał o tym, co naprawdę czuje. Nauczył się, że spokojna rozmowa z przyjacielem jest zawsze najlepszym wyjściem z każdego labiryntu. Bajka pokazuje, że emocje są jak labirynt. Bez opanowania można się w nich pogubić, a kluczem do rozwiązania problemów jest spokojna rozmowa. Kiedy czujesz złość, spróbuj się uspokoić i pomyśleć, co naprawdę czujesz, a potem porozmawiać o tym z kimś bliskim.